Szybki czek formy i tego bałaganu, który jest za mną, ale zaraz to sprzątniemy. A sprawcą tego bałaganu jest... Tu, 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 tu. Hej kochani, witajcie, z tej strony Paulina. W dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Was coś fajnego, coś co ułatwi Wam redukcję, a mianowicie będą to 3 przepisy na bardzo smaczne, wysokobiałkowe dania. Ale póki co, wybaczcie, ja muszę ogarnąć kuchnię i wtedy Was do niej zaproszę. Dajcie mi dosłownie chwilę. I już sama nie wiem, czy lepiej mi jest w kucyku, czy w rozpuszczonych włosach. Dajcie znać. I żeby jeszcze było bardziej narcystycznie, ugotujemy sobie dzisiaj przepis z mojej książki kucharskiej. <clears throat> Z naszej książki kucharskiej. I będzie to sałatka z tuńczykiem ze strony 209. Jest. Dobry znak, dobry omen, <laughs> dużo słońca, a przed kręceniem tego odcinka naprawdę było szaro, pochmurno i tak smutno, więc działamy! Przystępujemy do działania. Czego potrzebujemy? 120 g tuńczyka, 25 g majonezu, 50 g kukurydzy, 70 g ananasa z puszki, sól, pieprz. Czyli wychodzi na to, że wszystko mamy. Proszę mi tutaj nie wariować. Spokój! Ha. Dodajemy jeszcze sól, pieprz i mieszamy tą kolorową mieszankę. Bardzo lubię tą sałatkę i tak jest ona z ananasem, więc nawet ci, którzy nie lubią ananasa, powinni jej spróbować, bo na pewno się uzależnicie od tego połączenia właśnie kukurydzy, ananasa, tuńczyka i majonezu light. Uważajcie tylko i wyłącznie z tuńczykiem, żebyście nie kupowali na przykład tego w oleju, bo wtedy też przemycicie więcej kalorii. Tylko i wyłącznie ten w sosie własnym. Tą sałatkę z tuńczyka możecie też potraktować jako pastę. Możecie sobie właśnie posmarować na przykład takie wafle kukurydziane. One są takie bardzo cienkie, fajnie chrupią. Są też właśnie z kaszą jaglaną i pieprzem, czyli nie musicie wtedy dodawać tego pieprzu w trakcie robienia tej pasto sałatki z tuńczykiem. I jeszcze tylko przypomnę, że ta sałatka liczy 323 kalorie, dostarcza 27,5 gramów białka, czyli jest to spora ilość, na pewno Was nasyci, no i ten pyszny smak ananasa, no łapcie.
Polecam tą książkę, jest tutaj bardzo dużo smacznych przepisów.
Mniam. Smaczna jest ta książka.
I teraz przerwa na coś słodkiego, czyli michcio i piesek.
<laughs> Wierci się.
A żeby Was nie zmuliło od tej słodkości, to lecimy do posiłku numer 2 i będzie to sałatka z makaronem. Zobaczcie, chyba mi się trochę przytyło, bo tutaj <laughs> krzesła tracą śruby. <laughs> I tak prezentują się składniki na sałatkę numer 2. Mamy tutaj taki miks ziarenek, mamy makaron penne pełnoziarnisty, mamy tofu, mamy pomidorki, mamy miks sałat, no i mamy ostatni mój ulubiony składnik, ser kaszubski z czarnuszką, bardzo pyszny, polecam. No i standardowo zaczynamy od tej najdłuższej czynności, czyli gotujemy makaron. To światło chyba nie jest zbyt korzystne, ale zaraz to zmienimy. No i ważna rada ode mnie, jeżeli jesteście właśnie na redukcji, diecie odchudzającej, jak robicie posiłek, to kochani, patrzcie na to, żeby nie podjadać, bo wtedy kurczę, no niby mam deficyt, a jednak go nie mam, bo zapominam o tym, że jak robię sobie na przykład sałatkę i czekam na ugotowanie makaronu, to sobie coś tam, a to sobie coś tam pochrupię, więc uzbrojcie się w butelkę wody, ja właśnie to robię, piję. Ale dzięki temu oszukacie na chwilę to uczucie głodu, zanim ten posiłek będzie gotowy. Mis mokrego podkoszulka, nie mogło być inaczej. Aha, to już wiem, dlaczego mi się nie gotuje woda. Dodajemy makaron, dodajemy tofu, ser z czarnuszką i gotowe. Tam, tadam, kochani. Posiłek numer 2 mamy już gotowy. Zobaczcie, jak potrzeba niewiele czasu, żeby wykombinować coś takiego pysznego, objętościowego, z dużą zawartością białka i coś, co właśnie nasyci Was na długo. A dlaczego? Ponieważ ta sałatka to skarbnica błonnika, które właśnie daje to uczucie sytości, które jest pożądane przez nas właśnie na diecie odchudzającej. No i oczywiście Michu się skusił na sałatkę, tylko muszę mu dać coś, bo będzie jadł rękami.
Rękami chyba.
To jest jego trik na redukcji, że Michu je rękami, dlatego je tak powolutku. Wow, kochani, znowu słońce zaszczyciło nas swoją obecnością, oby na jak najdłużej. Powinnam teraz założyć okulary przeciwsłoneczne. I posiłek numer 3 przed nami. To słońce działa na mnie psychodelicznie. Mała podpowiedź, będziemy używać Odżywki białkowej Zdrowa Forma, smak waniliowy. I będzie to coś, od czego się ostatnio uzależniłam, czyli koktajl. Tak jest, koktajl białkowy. I to nie będzie byle jaki koktajl. A więc do koktajlu potrzebujemy mleka, odżywki białkowej, płatków owsianych, u mnie górskie, mrożone maliny i mrożone jagody. Nie wiem jak wy, ale ja tak samego białego mleka to nie wypiję. I ostatni składnik, czyli łyżka płatków owsianych. Wiem, że się powtórzę, ale kolor wyszedł nam naprawdę boski. <gasps> Kurde, zobaczcie.
Co się stało?
No miało być ładnie. No jest w sumie ładnie. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Taki...
Taka ładna podstawka, no nie?
Tak, podstawka. Aż chce się pić. Kochani, dziękuję za Waszą obecność w dzisiejszym odcinku. To by było na tyle. Te trzy przepisy mam nadzieję, że jak najszybciej przetestujecie w swoich kuchniach i mam nadzieję też, że przy tym ostatnim, trzecim narobicie sobie mniej bałaganu niż ja. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dzięki za dzisiaj. Cześć. A naszą odżywkę białkową i książkę kucharską Zdrowa Forma znajdziecie na stronie internetowej zdrowaforma.pl.